Ta-da-da, ta-da-da, ta-da-da. Mam włączyć, żeby się już y, odpalał komputer i mam se gadać te inne te rzeczy, dobra. Nie mogę, <laughs> kurwa, dawno taka przerwa, ja pierdolę. <laughs> Znowu zaczynam od blobsów. Dobra, spokój, kurwa. O, idzie. Cześć! W dzisiejszym odcinku Ghost Chaser. Gierka niedoceniona kiedyś za naszych czasów. Bardzo mi się podobała. Coś pojebałem, nie wiem, o czym ja gadam.
I zaczynam jak prawdziwy ogr. Dobrze, że to wytnę później.
Yy, jesteśmy takim, no to o czym ja mam gadać, jak tu się nic nie widać, no kurwa, bez sensu, no jeszcze raz. <laughs> A może tam to pierwsze było dobre? No bo ja nie wiem, o czym ja chcę powiedzieć, kurwa, tutaj. A, o joysticku powiem, dobra.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku RetRozrywki. Tym razem ja zaczynam, gramy versus, czyli ja kontra mój brat. W sumie najpierw gramy na punkty, później versus. Przegrany musi y, zrobić loda wygranemu.